Cześć, z tej strony GRjanx, a dzisiaj sobie gramy w Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście, a to jest drugi odcinek z serii Jak to jest na Kolonii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, tak, dokładnie. E, dzisiaj mamy lejek, jak widzicie tutaj szybka jest, ale to, to tam mały problem, to się poprawi. Em, lejkiem ładnym, czerwono, zielono, żółtym, tak. Tu z-, można liczyć, że wałek jeszcze jest żółty, ale to raczej nie część lejka. E, naszym C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Tutaj poprosiłem kolegę, to nam mi, znaczy na skupie mi wrzucił. To ja mam tutaj załączone naszej. E, tutaj mi wrzucił po dwie paczki tego nasion i nawozu. Ja sobie po prostu sypię z przyczepy, bo ja nie mam tura jeszcze. No ale poza tym to myślę, że was dzisiaj oprowadzę po gospodarstwie, bo mi wszystko już przyszło. Zaczniemy sobie może od rozrzutnika. Taki polski mały, trzy i pół tony ładowność. Taki standardowy najbardziej. Brony trójki. Takie do trzydzieści pięć dwanaście. Jedna z przyczep. Stoi ładnie. D pięćdziesiąt. Anna. Tutaj ładnie też stoi, wszystko do zrobienia. No już jest zrobiona w sumie. To trzeba jechać kosić. Pług, trzy skiby, to jest chyba Ibis. Coś tego typu. Beczka Marshall. No ładna, wiadomo. Jeszcze nie używana nawet. Rzadko używana bardzo. Talerzówka malowana w tamtym roku, ale mało używana była, więc jest w dobrym stanie. Taka dwa i pół metra chyba jest. No tutaj wam przedstawiałem. Wejdziemy sobie tutaj, tutaj tylko dwie maszyny. No to tutaj mamy ten siewnik, taki ładny niebieski, trzy metrówka, trzydzieści pięć dwanaście to już był. Tutaj chyba będzie coś, tak, beczka na wodę dla świń. Ładna, tak, no, taka ładna to ona nie jest, ale może być. O, tutaj mam dużo mas Sipma do prasowania. Ładna też. Opryskiwacz, nie wiem czy biarski, biarski, czterysta litrów. To taki mały siewnik do kukurydzy, chyba trzy metry. R C W, trzy tony. Dobra, pójdziemy teraz. Ogólnie nie mamy krów ani niczego, ale... O, tutaj powinna być druga przyczepa, ale tutaj jest. E, nie mamy krów, więc siana nie powinniśmy robić, ale... No mam do siana maszynę jakby co, więc raczej siano kosy sobie zrobimy. Takie małe też. Sadzarka.
No tutaj ten agregacik, no i tutaj nasz bizon. Bardzo ładny, Z zero pięćdziesiąt osiem. Mi się bardzo podoba. No dobra, no to myślę, że przejdziemy do odcinka już praktycznego, czyli odpalamy sześćdziesiątkę. Jedziemy. O, co mi jedzenie. No to ta moc. Mam nadzieję, że sobie napełnię z tym. O. Bardzo dobra robota. No i tutaj sobie bramę musimy otworzyć, bo pojedziemy na to pole, co jeszcze nie pokazywałem wam. To trzeba światła załączyć. Migacz. Jak ktoś jechał, jaki wariat. Nie, mam słabe światła w tych sześćdziesiąt. Ale leci oporowo. I migacz. U, trochę zakręciłem. Dobra, światło można już wyłączyć. To tylko tam dalej. To trzeba kawał tutaj objechać, bo to jest dopiero tam, to już widzicie uprawione. Wczoraj jeszcze pojechałem i uprawiłem to. Dzisiaj mam zamiar rozsiać nawóz i nie wiem, czy bronami będę to robił, czy od razu siać. Się zastanowię. Bo jak bronami, to też zleci z jeden odcinek, trzeba będzie poświęcić na to. No ale chyba tak trzeba będzie. Chociaż no nie mam uprawowego, to trzeba będzie. Dobra, na ile on tutaj... O! No tak. O, szkoda, że nie ma od nawozów. Córki. To chyba nie ma co. Nie ma co ten bronować. Bo jakby była teksturka, to jeszcze by był fajny odcinek, a tak to to... Nie wiem, czy to ja nie mam wgranej, czy na mapie nie ma. Nie wiem, jak to działa, szczerze mówiąc, więc nie będę się wypowiadał, ale mapa mi się ogólnie podoba. To bardzo. To jest jedna z lepszych map chyba do farmingu. I sobie zajedziemy jeszcze do końca. Kurko sąsiadowi wiedzie. O, tutaj tak, zajedziemy. Jeszcze nic nie zasiane, to można jeździć spokojnie. Tutaj to nie wiem, co sąsiad zrobił, ale nie skosił tego zboża i całe zboże ma do wywalenia, talerzowania. Całą zimę tutaj przestało. Dobrze, że takich, o, dobrze, że takich śniegów nie było, bo by było już w ogóle, by leżało i tak zaczęło gnić już. No a co zrobić, jak niektórzy ludzie to nie wiedzą, jak to zrobić. Nie wiedzą, jak robić. Popsują, popsują ziemię.
No tak patrzę, to naszą dawkę na tym lejku to chyba starczy aż na te trzy pola. Niepotrzebnie tyle nawozu kupowałem. Ale będę musiał z tym żyć. Ogólnie fajne drogi tutaj są. Takie piaskowe. O, tutaj jest fajny moment. Fajne, nie no fajna ta mapa jest, mi się podoba. Chyba lepsza od lubelskiej i wschodniej. Bo to jest taka fajna mapa właśnie pod sześćdziesiątkę, może dziewięćset czternaście, no max dwanaście dwadzieścia cztery, takie sto dwadzieścia pięć koni to jest max. Tutaj nie ma dużych pól tak w sumie. Że są też. O, przepraszam. Pardonsik, walłem w mikrofon. Dobra, tutaj zajedziemy. O, nawet świateł nie włączyłem. Od razu bramę zamknę. Nikt nam nie wlazł. Jedziemy. No i cyk, fuch, jedziemy. Ja na razie nagrywam na zapas, więc nie mogę wiedzieć, jak przyjęliście tą serię, ale mam nadzieję, że dobrze. Nagrywam na zapas, żeby nie było później. Chcę mieć tydzień zapasu co najmniej. Jak chcę nagrywać jakiś czas już. Bo jak nie mam zapasu, to nie da się u mnie nagrywać, bo ja lubię, bo ja czasem mam czas, a czasem mogę cały tydzień nie mieć czasu i może być mi potrzebny duży zapas na przykład na tydzień czy coś tego typu. Kurde, tam nie dosiałem, tak dziwnie zajechałem. No ale może być na przykład potrzebny tydzień. Nie będę mógł nagrywać w tym tygodniu powiedzmy, ale w przyszłym bym mógł, co nie? No to wtedy bym nadrobił to i bym znowu sobie zrobił zapas na tydzień. A taki zapas na tydzień to trochę trzeba robić, bo jednak trzy odcinki montować, miniaturki. Jak ktoś chce ładne miniaturki robić, to też trzeba się narobić. Ja od razu mówię, ja, ja nie umiem w te strzałeczki się bawić. Powiecie, ludzie to wstawiają zawsze te strzałeczki sobie wstawią. Nie wiem, czy to jest lepsza reakcja, czy o co chodzi. O, trochę przejedziemy po sąsiada. Te strzałeczki wstawiają, ja w ogóle tego nie rozumiem. Ja na takie filmy nie wchodzę. Nie wiem, dla mnie to brzydko wygląda. Idziemy teraz na to drugie, bo może mi starczy już. Na jeden lejek wszystko zrobię, ale dwie dawki trzeba chyba dać. Jak to.
Tutaj na dwa razy takie. Dwa małe razy tutaj. Takie ładne, proste pole, dobrze będzie się je kosiło. No a to jest taka seria, którą właśnie chciałem mieć, bo tutaj są małe pola, mogę sobie wziąć kilka pól i mogę je obrabiać na odcinku. Nie muszę poza odcinkiem się męczyć, bo wiecie, że większość gry moja na save'ach tych, to wiecie, nagrywam, to jest dziewięćdziesiąt procent to jest poza odcinkami, no bo trzeba wszystko obrobić te pola. Jak na lubelskiej na przykład, to naprawdę tam były duże pola, tam poszłem w średnią gospodarstwo, takie maszyny były też takie średnie, więc duże pola plus średnie maszyny, no dużo czasu schodziło naprawdę na tamtym save'ie. Nie wiem, z dwie godziny musiałem się przygotowywać do odcinka, no ale lubiłem to. Teraz nie wiem, czy bym dał tak radę przygotowywać tak długo do odcinka. Ale może bym mógł spróbować, ale to wątpię, żeby to się udało. <laughs> Ale lepiej nie próbować, mi się podoba jak jest. Tak jak teraz jest, tam, jest super naprawdę. Takiego save'a potrzebowałem. Wiadomo, jak będą docho- będzie dochodzić więcej pól, to się nie obrobię w te dwadzieścia minut, nawet pół godziny, pół godziny. No bo ten to jest akurat nawozów, to jest jedenaście minut na razie, no to już kończę, no, skończyłem praktycznie nawozy. Sprawdzę, czy chociaż jeden ten um, sypię sobie. O, nawet jednego tego nie wziąłem. To zaparkujemy go obok siewnika, myślę. Tu. Wywieziemy. Poleciał. Dobra, teraz może tą przyczepę, to nie wiem, co z tą przyczepą zrobić, bo mi jak nie wysieję, to będę musiał albo prosić kolegę, żeby przyjechał do mnie i mi gdzieś rzucił to, albo będę musiał jechać oddać do sklepu. To lepsze w sumie, bo przyczepa mi na żniwa będzie potrzebna. Póki co to jeszcze mam siew, to mogę zostawić ją włożony na to, na to, na nią. A, poczekaj, wjadę sobie tam na wprost po prostu.
Wygodniej będzie. Mogę od razu w sumie wjechać tutaj, to nie będę nią wyjeżdżać, jak będę się... A, dobra. Najwyżej się nią wyjedzie. Mamy naszą sześćdziesiątkę. Tutaj trzeba zajechać, żeby się zmieścić. O. No trochę mnie chyba pociągnęło. Wystarczy. Weszła, weszła, jeszcze miejsce jest. Było trochę za daleko. Teraz będzie dobrze. O, no gdzie ja weszłem? O. O, bo trochę poleciała, widzicie. No ale cóż. Kamienia się podrzuci. Poleci. Ogólnie siać będziemy chyba też sześćdziesiątką. No bo jednak sześćdziesiątka to sześćdziesiątka, trzy metry siewnik to akurat. A może to, to sobie może wstawię tą sześćdziesiątkę tutaj. Mieści się. O, jak ładnie się zmieści. Lux się zmieściła. No to, to by było na tyle z tego odcinka. Ja byłem GRjanx. Mam nadzieję, że film się podobał. Dziękuję za uwagę. Siemka.